Dlaczego ten facet, który jest wart siedemnaście miliardów, dosłownie nic nie jest winien? Dlaczego? Cóż, ponieważ dla mnie najważniejszą rzeczą w życiu jest moja wolność. Większość ludzi, mówiąc o byciu milionerem, myśli o wydaniu miliona dolarów. Pragną życia pokazywanego w mediach społecznościowych jako sukces i bogactwo. Ale ludzie, którzy są naprawdę bogaci, przyjmują nową ideę cichego bogactwa i czasami specjalnie starają się wyglądać na biednych. Ten trend wiele zmienił. Założyciel Ikei, wartej sześćdziesiąt miliardów, całe życie latał klasą ekonomiczną. Dyrektor generalny Telegramu, jednej z największych aplikacji do komunikacji na świecie, nosi tylko czarne ubrania, nie posiada żadnej własności i w zasadzie żyje jak duch. Warren Buffett nadal mieszka w domu, który kupił w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku za trzydzieści jeden tysięcy. Kiedyś uważałem takich ludzi za dziwaków i ekscentryków. Zrozumienie tego, czym chcę się podzielić w tym filmie, całkowicie zmieniło moje podejście do sukcesu, pieniędzy i celu. Możesz pomyśleć, to dobre dla miliarderów, choć niektórzy są dziwni. O milionerach wiemy coś z książki Milioner za rogiem. Statystycznie osoby warte ponad milion dolarów często nimi nie są. Ci, którzy kupują luksusowe domy, samochody czy zegarki, zwykle są zadłużeni. Jest taki cytat z książki Milioner za rogiem, który mówi, że wielu ludzi mieszkających w drogich domach i jeżdżących luksusowymi samochodami tak naprawdę nie posiada dużego majątku, ponieważ wolą status od oszczędności. Ale jeśli daleko ci do bycia milionerem, po co się tym przejmować? Problem to nie tylko fakt, że czterdzieści trzy procent Amerykanów nie pokryje nagłego wydatku tysiąc dolarów, ani że nawet osoby z sześciocyfrowym dochodem żyją od wypłaty do wypłaty. Prawdziwy problem polega na tym, że zmieniliśmy pojęcie tego, co jest normalne. Świętujemy osiągnięcia. Jeśli dostaniesz awans, coś się wydarzy w twoim życiu, dostaniesz podwyżkę, oczekuje się, że będziesz to świętował, że się tym pochwalisz, że postawisz wszystkim drinki, pojedziesz na wakacje, kupisz lepszy samochód. Nawet jeśli każda złotówka z wypłaty idzie na miesięczne wydatki. Sądzę, że problem tkwi w tym, iż zapomnieliśmy prawdziwe znaczenie bogactwa, utożsamiając je z rzeczami. To ładny dom, ładny samochód, błyszczące gadżety. Kiedy większość ludzi myśli o bogactwie, właśnie to przychodzi im do głowy, ale prawdziwe bogactwo to posiadanie wyboru. Chodzi o to, by móc odmówić rzeczy, których nie chcesz robić i nie stresować się awarią samochodu czy rachunkami za leczenie. Chodzi o to, by mieć czas na dowolne wykorzystanie, z rodziną, na podróże czy spontaniczne wyjście na plażę. To właśnie jest bogactwo. A sposób, w jaki to osiągasz, nie ma nic wspólnego z tym, ile zarabiasz, a wszystko zależy od tego, ile pieniędzy potrafisz zatrzymać. I nauczyłem się tego w tradycyjny sposób. Kiedy mogłem odejść z pracy w wieku dwudziestu czterech lat, spędzałem dużo czasu grając w gry komputerowe. Szczerze mówiąc, ale to był inny błąd. O tym opowiem w innym filmie. Nie dlatego, że zarobiłem dużo, pracowałem jako sprzątacz, nieudany agent nieruchomości, na budowie, ale nie zarabiałem wiele. Zatrzymywałem prawie wszystkie pieniądze, bo miałem niskie wydatki.
Nigdy nie miałem efektownego domu, auta czy ubrań. Byłem w stanie zapewnić wolność sobie i mojej rodzinie. To mogło stać się moją wolnością na całe życie, bez rzeczy uznawanych przez społeczeństwo za bogactwo. Tu tkwi różnica i powód, dla którego niektórzy miliarderzy wprowadzają cię w błąd. I to wszystko przez procenty. Jak powiedział Hormozi, on nawet nie patrzy już na ceny rzeczy, ponieważ w stosunku do jego dochodów, coś, co kosztuje sto dla niego, jest równe temu, jakby dla nas kosztowało jeden. Zmiana perspektywy jest kluczowa. Chodzi o proporcje, nie tylko o dolary. Jeśli zarabiasz dwieście tysięcy rocznie i wydajesz sto tysięcy na dom, to stanowi pięćdziesiąt procent dochodu. Przy zarobkach pięćset tysięcy dolarów to dwadzieścia procent, a przy jeden milion dolarów dziesięć procent. Gdy widzisz kogoś z drogimi rzeczami kojarzonymi z bogactwem, zwykle są dwie opcje. Jedna to taka, że zarabiają dziesięć dwadzieścia razy więcej od ciebie. Dlatego dla nich to nie wpływa na finanse albo zadłużają się, by poprawić styl życia kosztem własnego. Wciąż nie mają wolności, mają teraz ładny dom, ładny samochód, drogie zegarki czy cokolwiek innego, ale będą musieli chodzić do pracy do końca życia, której prawdopodobnie nie lubią. Często pracują sześćdziesiąt godzin tygodniowo i mają pół lub milion dolarów długu, tylko by posiadać te rzeczy. Zwykle tych sytuacji nie analizujemy. Tu pojawia się idea ukrytego bogactwa, która wiele zmieniła dla mnie w erze mediów społecznościowych. Wszyscy wiedzą o twoim życiu więcej niż powinni, a ty o innych również wiesz za dużo. Czuję presję, by się popisywać i dorównać znajomym. Mam przyjaciół zarabiających dziesięć dwadzieścia razy więcej ode mnie, co jest szokujące. Ale kiedy oni kupują sobie nowy samochód kilka razy w roku, za jakieś sto tysięcy, to myślę sobie, człowieku, jestem przegrywem. Czuję presję, by kupić sobie co dwa lata samochód za pięćdziesiąt tysięcy, żeby nie wypaść gorzej od innych, szczególnie w mediach społecznościowych. I dlatego wydajesz pieniądze, żeby nie czuć się w ten sposób. Niezależnie od tego, czy chcesz to udowodnić sobie czy innym, pokazujesz, że jesteś w pewnym sensie człowiekiem sukcesu. To wyznacza ci fabułę na ten rok, ale nie tworzy stylu życia opierającego się na wolności, która jest prawdziwym bogactwem. Tu pojawia się idea ukrytego bogactwa, która ostatnio zyskuje popularność. Masz pieniądze, lecz nie chcesz się tym afiszować. To właśnie nazywa się cichym milionerem. Myślę, że w ostatnich latach udało mi się to osiągnąć. Gdzie czujesz się wystarczająco pewnie sam ze sobą, ze swoimi decyzjami, nawet ze swoimi finansami, że nie musisz się tym chwalić, nie musisz nikomu udowadniać, że odniosłeś sukces. I dlatego widzisz wielu z tych miliarderów. Jeśli spojrzysz na bardziej skrajne przypadki, gdzie nie muszą mieć domu ani samochodu, bo mogliby kupić wszystko, a jednak decydują się tego nie robić. Nie muszą budować swojej wartości na rzeczach, na statusie, nie muszą tego robić.
A jeśli sprowadzisz to na niższy poziom, gdy wiesz, że podejmujesz dobre decyzje finansowe, twoja rodzina jest bezpieczna, a ty stopniowo budujesz majątek na przyszłość. Nie musisz nikogo wokół siebie imponować. Nie musisz chwalić się swoim adresem. Nie musisz pokazywać zegarka, żeby ludzie myśleli, bo jesteś pewny siebie. I do tego powinniśmy wszyscy dążyć, zamiast na zewnątrz pokazywać, że jesteśmy odnoszącymi sukcesy ludźmi, prawda? I jako taki bardziej osobisty przykład tego, kiedy osiągnąłem pół miliona subskrybentów i kupiłem Teslę, która zawsze była moim wymarzonym samochodem. To był taki cel, przez który wszyscy razem przeszliśmy. Nigdy nie myślałem, że będę w stanie to osiągnąć. A potem ją kupiłem i po kilku tygodniach pomyślałem, fajnie, to jest samochód. Nie różni się aż tak bardzo od Hondy Civic, którą miałem wcześniej. Zawozi mnie z punktu A do punktu B. Myślę, że to fajne, to miłe. Jestem bardzo wdzięczny, że ją mam. To nie zmieniło mojego życia, ani nie uczyniło mnie lepszym. Ludzie nadal nie cenią mnie bardziej jako przyjaciela. To dosłownie nic nie zmienia w twoim życiu. Cokolwiek jest twoim wymarzonym przedmiotem do posiadania, po kilku tygodniach zdajesz sobie sprawę, że to po prostu dom. Za każdym razem, gdy się przeprowadzaliśmy, a przeprowadzaliśmy się cztery razy w ciągu ostatnich pięciu czy sześciu lat, za każdym razem był to trochę ładniejszy dom. W miarę jak dorastaliśmy, mieliśmy dzieci i tak dalej, ale za każdym razem, po kilku tygodniach mieszkania tam, czasem po miesiącu, jeśli masz szczęście, zdajesz sobie sprawę, że nie jestem wcale szczęśliwszy. Nadal się budzę, nadal mam te same problemy, nadal jestem zmęczony, nadal muszę, wiesz, robić to, co muszę, muszę się tym zająć. I ostatecznie twój dom po prostu staje się domem, twoje buty po prostu stają się butami, twój samochód po prostu staje się samochodem. Te rzeczy, za którymi wszyscy gonią, bo ich nie mają. Ludzie, którzy mają wszystko, zrozumieli, że to niewystarczające. Założyciel Ikei jeździł starym Volvo, a Mark Zuckerberg nosił wciąż tę samą koszulkę. Teraz wygląda nieco stylowiej. Wątpliwe. Nie wiem. Nie wiem co do niego, ale Warren Buffett, wszyscy ci wielcy ludzie, których widzisz, którzy nie mają tych wszystkich błyskotek, oni to zrozumieli. A to są tylko ci, których widzisz publicznie. Większości cichych milionerów nie spotkasz w mediach społecznościowych, bo się tym nie chwalą. Widzisz tylko ludzi będących skrajnościami, wyjątkami. Ja sam nie żyję tak, że nigdy nic nie kupuję. Przechodziłem przez ten etap przez naprawdę długi czas, kiedy byłem bardzo oszczędny i to trochę namieszało mi w głowie. Więc to nie jest nic złego mieć ładny samochód, to nie jest nic złego mieć ładny dom, czy coś w tym stylu. Ale to, czego naprawdę szukam i na co staram się aktywnie wydawać pieniądze, to odkrycie, co naprawdę dodaje wartości mojemu życiu i mieć wystarczająco dużo pieniędzy, żebym mógł stale robić te rzeczy. Jeśli więc pomyślisz o tym, co dodaje wartości twojemu życiu, to dla każdego jest to coś innego. Może to dla ciebie karnet na siłownię z wyższej półki zamiast taniego, albo ubrania, które pasują, zamiast tych z lumpeksu. Dla mnie dużą wartością jest możliwość podróżowania, kiedy tylko chcę, oraz posiadanie jak największej swobody czasowej, żebym mógł spędzać czas z moimi dziećmi, robiąc to, na co mam ochotę. Wydaje mi się, że większość milionerów tak żyje.
Nie dlatego, że nie umieją cieszyć się pieniędzmi. Nie chodzi o brak upodobań do ładnych rzeczy, lecz o to, że po osiągnięciu wystarczalności nie wnoszą nic do życia, a czasem powodują stres. To coś, o co musisz dbać, czyścić i się martwić. Jeśli masz wypadek autem za ćwierć miliona dolarów, a nie za pięć tysięcy, mniej się tym przejmujesz. Mniej się martwisz, gdy coś jest tańsze. Im więcej i ładniejszych rzeczy masz, tym większy stres i presja z nimi związane. Co jeśli zarysujesz zegarek? Co się stanie, jeśli na tej koszuli pojawi się plama? Każda z tych rzeczy, które kupujesz, jest coraz ładniejsza, ale bardzo często wywołuje to odwrotny efekt psychologiczny. Może na zewnątrz wszyscy widzą cię jako osobę odnoszącą sukcesy, ale wewnętrznie te rzeczy zajmują coraz więcej miejsca w twojej głowie. Nie tylko po to, żeby utrzymać ten wizerunek, ale teraz czerpiesz poczucie własnej wartości z czegoś, co jest niczym i musisz myśleć o tych wszystkich rzeczach. Nawet jeśli to najdrobniejsza rzecz, i tak musisz przez chwilę o niej pomyśleć.